To jest Nysek. Nysek gołąbeczek zajrzał do Radzisia. No dokładnie to tutaj się dostał do jego no klatki, bym powiedziała. Klatka podniesiona, bo tak staram się, żeby rozprostowały skrzydełka gołąbki. No to wypuściłam. Młodego wypuściłam i ten też ma podniesioną klatkę. I kochani, widać, że on walczy o swoje, że też ma poczucie takiego swojego terytorium. Gołąbki tak maluchy to różnie traktują. Przeważnie ich aż tak nie atakują. Ale widać, że to też zrównoważony taki gołąbeczek, bo Zosia to by zaraz leciała, dziobała gołąbka. No i tutaj tak jeszcze takiej ostatecznej decyzji to nie podjęłam co do Radzisia. Chciałam pokazać go w akcji. Ja najchętniej tam go jednak wypuściła tutaj z okna, że on sobie poradzi, że jeżeli coś będzie nie tak, to on zawsze może tu wrócić, tak jak Targusia, no wypuszczona po prawie pół roku u mnie tutaj siedzenia, wróciła do Zosi. I on, myślę, też by mógł tak zrobić. A młody niech się uczy, że gołąbki też takie są, które walczą. <laughs> Niech się uczy życia. Zajrzał do Radzisia, więc fajnie. Myślę, że tutaj jest wszystko ok z oczkiem. Po prostu tam takie przesunięcie nastąpiło po ataku, także no jeszcze to wszystko dochodzi jakoś do normy, ale ja tutaj może on tak, no jednak to jest pięciolatek gołąbeczek, nie wiadomo co tam na wolności robił, co przeszedł. No ma tą nóżkę też taką, jaką ma. O, to widać. Na razie do decyzji, bo się pierzy. Tutaj dziękuję, no różne propozycje dajecie, kochani, żeby go komuś podarować, czy... Nad wszystkim jest dylemat, bo gołąbeczek był na wolności, był wolny, no i teraz z powrotem go zamknąć. Nie wiem, co dla niego korzystniejsze. Nie wiem, no raczej hodowcy takiego pięciolatka to też za bardzo pewnie nie chcą. No, już teraz to... A młody niech się uczy, no nie będę go tu zabierać, tu mu Radziś mu tu krzywdy nie zrobi, tylko po prostu broni swojego. <laughs> Zawsze u kogoś lepiej smakuje, więc poszedł na jedzonko tam gołąbek. O. I to jest Nysek. To jest Nysek. O.
Nysek ciekawy wszystkiego. Tak raczej nie łączę gołąbków, żeby, no każdy ma swoje coś tam i siedzą oddzielnie, ale zaraz tutaj wyczyszczę Radzisiowi, Nyska wytransportuję i Radziś będzie w swojej klatce. Ale no, widać, że on taki jest po prostu taki stateczny, ponieważ no Zosia czy ta, no Targusia to też jest w zasadzie spokojna. Zosia to taki urwis. Zosia jakby wszedł do klatki, to by go tam dziobała i dziobała. <laughs> No. Czyli on się trochę czuje jak w gołębniku, że inne gołąbki też tu mają prawo żyć. No ja bym go wypuściła, niech się na tych lotkach wypierzy. No ewentualnie komuś dać, ale to znowu by był biedny w zamknięciu. Kurczę, no nie wiem. Wiecie co, kochani, ja nie wiem, to jest taki dylemat. Ale się spotkały oba gołąbki. Tutaj taki prezent dostałam wczoraj, ziarno, napisałam na społeczności. Ziarno dla gołąbków, takie wsparcie zimowe. No niesamowity gest. I ja tutaj wszystkim, wszystkim Wam dziękuję, kochani, bo od każdego z Was, no tutaj wiele osób bym musiała wymienić, to już tak ogólnie i wspierającym dziękuję i każdemu, kto zagląda i wesprze komentarzem. Więc dziękuję tak ogólnie wszystkim. Wszyscy jesteście właśnie darczyńcami tutaj dla kanału. Pozdrawiam serdecznie, życzę dobrej niedzieli. Ojejku, Nysek, jaki głodny. Dostał nową klatkę, taką większą. O. Nysio, jaki głodny gołąbeczek. No był u Radzisia, trochę tam jemu podskubał. Po nocy taki głodny. Świeże ziareczka. Ma gryt, ziarka i są ziarka takie z czosnkiem, z buraczkiem czerwonym. O. Taki głodny. No fakt, że u siebie miał ziarka, ale wyjadł co lepsze. A tu ktoś się odzywa. Jeszcze jeden gołąbeczek, tak, bo tu są cztery młode gołąbki. Ale tu chciałam pokazać na razie dwa. O, już się zapchał. Dostał większy też pojemniczek. Może się będzie chciał dzisiaj wykąpać. Nysek.
Jeszcze pokażę tego, co tak ładnie śpiewa tutaj. To tak ładnie śpiewa. On chyba jest najmniejszy. No nie wiem, czy najmłodszy ten gołąbek. Takie ładne łezki ma przy oczkach. No, najmłodszy. Maluszek też oczywiście wyszedł na ćwiczenia. I tak wypuszczam. Pierzą się gołąbeczki. Wypuszczam co jakiś czas któregoś. No przeważnie jak im sprzątam klatki i przeważnie jest to rano. Później to już tak nie ma czasu. No chyba, że zależy jak pracuję. Nie no, często też popołudniami tak właśnie. Teraz weekend, ale tak to popołudniami też wychodzą gołąbki ćwiczyć. Muszą ćwiczyć skrzydełka, prostować sobie, wachlować, badać teren. O.